Dzisiaj jest w muzeum wydarzenie związane z urodzonym w Raciborzu Klausem Ogermanem, który wyjechał w świat, zniknął. Jest wiele takich postaci, które to miasto z różnych powodów musiały opuścić, po czym pewne jakby związane z nimi czy działalności, czy też pamiątki powracają do Raciborza. Niedawno mieliście Państwo okazję doświadczyć takiego właśnie aktu darowizny. Proszę o nim opowiedzieć.
I to nie jednego właśnie. Można powiedzieć, że w tym roku, no, jeżeli chodzi o mój dział, szczególnie dział historii, to spotkał, spotkała klęska urodzaju. Mam kilka bardzo dużych zespołów zabytków, które przyjmuję właśnie, które właśnie są związane z Raciborzanami, którzy żyli w Raciborzu. Niektórzy rzeczywiście wyjeżdżali gdzieś w Polskę najczęściej, a niektórzy pozostali tutaj do śmierci. I teraz po ich, właśnie po ich śmierci, kiedy mija kilka lat, kilkanaście lat czasami, rodzina, która się orientuje, że są to jakieś cenne rzeczy, no, decyduje się najpierw nawiązać z nami kontakt, czy w ogóle jesteśmy tym zainteresowani. Okazuje się, że tak, bo są to bardzo cenne mm, obiekty, które wzbogacają naszą wiedzę o Raciborzu, o regionie. Zarówno z okresu P R L u, bo tego jest najwięcej w sumie, ale też z okresu dwudziestolecia międzywojennego, a nawet czasami pojedyncze obiekty sięgają jeszcze, jeszcze dawniej wstecz.
Mhm.
To są bardzo duże zbiory, liczą nawet kilkaset obiektów. Trzeba troszkę pracy, czasu, żeby to opracować. No i powolutku właśnie się to dzieje w tym momencie.
A te, które były najświeższe właśnie, bo to z okresu mniej więcej chyba tygodnia bądź dwóch, gdzie akurat teraz przekazano Wam pan Brooks, tak dobrze kojarzę nazwisko?
Bruk.
Właśnie. Mhm.
No to już, to już parę miesięcy temu było konkretnie.
Aha.
To są pamiątki już takie bardzo szczególne, bo, bo rzadka kolekcja przedmiotów związanych z rodziną, która w Raciborzu prowadziła jeden z dużych hoteli.
Mhm.
Prinz von Preußen albo hotel Bruka po prostu, tak, tak był też zwany.
Mhm. Mhm.
I to są głównie takie pamiątki już osobiste, sztućce chociażby sygnowane nazwiskiem właśnie tych właścicieli, czy też sztućce, które były używane w tym hotelu, to taka już zupełna rzadkość, tego nie ma zbyt wiele. I jeszcze zestaw taki dentystyczny narzędzi, ponieważ właśnie jeden potomek, przodek naszego pana Richarda, naszego darczyńcy, był właśnie dentystą, który zarówno w Europie, jak i w Ameryce prowadził, już po wyjeździe z Raciborza, jak rodzina wyjechała przed drugą wojną światową, prowadził on praktykę dentystyczną i też takie po prostu rzeczy, których używał, również niezwykle cenne.
A to akurat w Raciborskim Muzeum jak znalazł, bo macie przecież wystawę stałą, dokładnie tak.
Zgadza się, zgadza się.
Fajnie. Bardzo dziękuję, Panie Adamie. Dobra.